Nie, to jest żenujące po prostu. Ale ponieważ już posuwamy się na skali żenady,
Mamy gorszego jeszcze tutaj teraz.
to właśnie ten egzemplarz, ja nie wiem, czy to nie jest, czy on już nie wybija skali. W każdej skali. Jaka by nie była, to on wybija po prostu i to, co za nim leci, to ta breja.
No to jest tak jak, to ja ci powiem, to on tak wybija, jak dekiel od szamba wybija.
No tak.
To jest dokładnie z hukiem. Jeszcze robi to z hukiem, a potem po prostu no, trzeba nos zatykać.
Stefan Jurny.
Ten, no już nie chcę użyć, jak się naprosi opowiem, nie wiem, na jaką literę nawet nie będę mówił, ten typ Nawrocki, on jedzie do Pragi i atakuje Unię Europejską, kiedy cała obrona Ukrainy, a więc i Polski, opiera się na Unii, bo Trump się okazał, delikatnie mówiąc, człowiekiem, no właściwie tajemniczym, jakim agentem Moskwy chyba, no mówi się Krasnow, to agent rosyjski o pseudonimie Krasnow, no ja tego nie wymyśliłem, mi się to nie śniło, to jest w mediach.